Piotr Woźniak-Starak 39 L. Spoczął w miejscu, które kochał z całego serca. Trumna z jego ciałem została złożona w rodzinnej posiadłości w Fuledzie na Mazurach. Okazuje się jednak, że Powiatowy Inspektorat Sanitarny w Giżycku może mieć wątpliwości co do miejsca pochówku. Bliscy milionera wciąż nie mogą się otrząsnąć po tragicznych wydarzeniach na jeziorze Kisajno. W nocy z 17 na 18 sierpnia Piotr Woźniak-Starak wybrał się na nocną przejażdżkę motorówką. Towarzyszyła mu 27-letnia kobieta. W pewnym momencie oboje znaleźli się w wodzie. Towarzyszka milionera zdołała o własnych siłach dopłynąć do brzegu. Niestety, Piotrowi się to nie udało. Poszukiwania Piotra trwały kilka dni. W końcu udało się znaleźć i wydobyć na powierzchnię jego ciało. W Zakładzie Medycyny Sądowej w Białymstoku przeprowadzono sekcję zwłok. Z kolei 29 sierpnia odbyło się oficjalne pożegnanie Woźniaka-Staraka. W Konstancinie Jeziornej pod Warszawą odprawiono mszę świętą w jego intencji. Na ceremonię przybyli bliscy Woźniaka-Staraka i jego przyjaciele, znajomi, a także obcy ludzie poruszeni tragedią. Dzień później ciało Piotra spoczęło w grobowcu w rodzinnej posiadłości Staraków w Fuledzie. Uroczystość była zamknięta i uczestniczyło w niej wąskie grono osób. Wcześniej, w odpowiedzi na medialne doniesienia i falę spekulacji, komunikat wydał Warmińsko-Mazurski Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny. W oświadczeniu zdementowano informacje dotyczące specjalnego pozwolenia, jakie rodzina Woźniaka-Staraka miała otrzymać, by pochować producenta na terenie posesji w Fuledzie. Nieprawdziwe są wszelkie medialne doniesienia mówiące o tym, że rodzina zmarłego Piotra Woźniaka-Staraka dostała specjalne zezwolenie, żeby pochować go na terenie rodzinnej posiadłości na Mazurach, można było przeczytać. Natomiast należy pamiętać, że przepisy prawa dopuszczają możliwość pochówku w katakumbach, czyli na cmentarzu podziemnym z systemem korytarzy. Ich usytuowanie powinno wykluczać możliwość wywierania szkodliwego wpływu na otoczenie. Czy mogiła Piotra spełnia te warunki?
To ma ponoć zbadać Powiatowy Inspektorat Sanitarny w Giżycku. Jak czytamy w Super Expressie, Sanepid gromadzi niezbędną dokumentację w tej sprawie, a równocześnie nabiera wody w usta. Nie możemy udzielać informacji o naszych ustaleniach, usłyszeli dziennikarze tabloidu. Jeśli jednak inspektor stwierdzi, że doszło do nieprawidłowości, być może konieczne będzie przeniesienie grobu producenta, a co za tym idzie, ekshumacja zwłok. Decyzje powinny zapaść w najbliższych dniach, czytamy w gazecie.